Dzień dobry. Dzisiaj omówienie eventu, wyczekiwanego eventu. Pojawił się event, nie pojawił się jeszcze event na WTK, tego Kamelota, za to jest event halloweenowy. Bardzo przyjemnie, naprawdę <laughs> bardzo przyjemnie. Oczywiście do zdobycia jest czołg Faraon, Faraoch, tak? <laughs> W ten sposób ma się to wymawiać. Siódmy tier ze swoją specjalną umiejętnością. Tak, Desert Sands to się nazywa. I tak, to jest właśnie ten faraon cały. O dziwo właśnie zobaczyłem na prezentacji Wargamingu, że tutaj jest normalnie sarkofag w środku i to jest no jakby, nie wiem, to jest jego mocą napędzane, czy on to troszkę, nie wiem, jako strzela, bo tutaj jest nogami, jakby jest w kierunku tego działa, to może budzić naprawdę dziwne skojarzenia. Ale nie będziemy <laughs> o tym rozmawiać. Lecimy sobie dalej. Tak, przechodząc do samego eventu, to przeczytajmy, co WG o nim właściwie pisze. Nie wiem, czy tylko wam się to pojawi. Pojawiło się, dobrze. Zajebiście. Tak. Czyli jak możemy sobie zdobyć tego faraona? Ogólnie to będziemy mogli sobie jakby jak event, jak event, czyli musimy zdobywać specjalną walutę. Walutę, którą, <clears throat> tak jak tutaj będzie napisane, walutę, którą zdobywamy wygrywając bitwy od tieru 4 do 10 i za każdą wygraną dostaniemy taką jedną flagę i te flagi właśnie musimy zdobyć, żeby móc dostać jakby tego całego Medjaya, Medjay, tak. Więc to jest w zasadzie taka jest trudność tego eventu. Kolejną rzeczą jest to, że mamy tutaj glify, a glify to jest takie coś, co zwiększa nam szansę na wypadnięcie czołgu. I to jest <laughs> naprawdę bardzo fajne i możemy sobie w ten sposób zwiększyć procent na wypadnięcie samego czołgu. Nie wiem do końca do jakiego poziomu, dowiemy się o tym, jak już <laughs> będę miał ten event ukończony. Tak, no i tutaj mamy właśnie tę całą stronę tego całego skarbca faraona. I mamy tutaj tak. Glify zwiększają szansę na znalezienie czołgów w skarbcu. Zdobądź jeden glif za oznakę asa pancernego zdobytą pojazdami z poziomu 4.9. 4.10, przepraszam. Czyli Zobaczcie sobie. O, i tutaj jest w sumie nawet napisane. Jeśli posiadasz 4 glify, masz 19% szans na wylosowanie faraona w skarbcu. Z 5 glifami szansa to już jest 21%, czyli z 7 to będzie 30%, a 30% no to kurczę, procent jest dosyć, dosyć fajny, bo 3 na 10 skrzynek <laughs> powinno nam wypaść, więc nie będzie jakoś tam bardzo źle. Jedną skrzynkę możemy otworzyć za 1350 golda, także no nawet jeśli nie będziemy chcieli jakby wydawać tych kluczy, ani nie będziemy ich mieli, to za te 1350 golda możemy fajnie to zrobić. Dodatkowo mamy tutaj taką opcję jak wędrowny kupiec, czyli jeśli otworzymy 19 razy tą skrzynkę faraona, dostajemy wtedy za każdym razem w sumie sakiewkę. No i tutaj jeśli uzbierzemy 19 sakiewek, to mamy możliwość otworzenia skrzyni wędrownego kupca, która zawiera gwarantowany czołg z listy, czyli Helsing lub Dracula lub Lykan lub ten cały faraon. To są czołgi gwarantowane, jakby z tej puli czołgów wypadnie nam jeden po otworzeniu 19. Raczej nikt z nas nie otworzy tych 19, ale tak, fajnie, że takie coś w ogóle jest. Więc tak, ze samej skrzynki na faraona może wypaść od 500 do 750 golda, czyli to takie są małe sumy, tak samo kredyty bardzo małe, jakieś tam kamuflaże i w ogóle nic szczególnego naprawdę. No i oczywiście ta sakiewka, która wypada za każdym razem, jak widzicie 100%. Rekompensata, jeśli posiadamy czołg, to jest tylko 1750 do 1500 golda, więc dosyć mało, tak szczerze. Pomówmy sobie jeszcze, czym właściwie takim <laughs> jest sama moc Desert Sands, czyli ta cała specjalna umiejętność, jaką ten czołg posiada. No też ja się spodziewałem, szczerze mówiąc, że to będzie jakiś, wiecie, <laughs> super umiejętność, jakiś będzie dodawał większy damage, cokolwiek, a się tu okazało, że on po prostu będzie, jeśli dobrze to zrozumiem, że na mapach pustynnych <laughs> będzie miał po prostu dużo lepsze poruszanie się po właśnie gruncie, czyli będzie miał mniejsze opory gruntu, będzie mógł się szybciej rozpędzać, szybciej jeździć, ale to tylko na mapach pustynnych, tak jak nazwa sugeruje, Desert Force, czyli te pustynne siły. No i jeszcze będziemy mieli plus 50% czasu, czyli 50% szybciej będzie się szybciej naprawiały będą się moduły, także to też jest jakaś fajna <laughs> opcja, ale to tylko na mapach pustynnych, więc no, trzeba o tym pamiętać i Tak. Więc mam nadzieję, że to nam wystarczy. No zobaczcie, to jest tylko Desert Sand, Fort Despair, Black Goldville, Oasis Palms, Canyon i Westland, czyli to są o kilka tych map, które mają w sobie właśnie pustynię, pustynne klimaty. Tak, sam event. Dodatkowo mamy tu jeszcze do zdobycia kamuflaż pustynny wartownik, który jest naprawdę bardzo ładny. No może nie na takim czołgu, ale zobaczmy go na czymś, co ma, najładniej wiecie, na czym wyglądają kamuflaże, na takiej Godzilli na przykład, zobaczcie, przepiękne. Albo na przykład KPZ też to powinno ładnie, chociaż jeszcze nie aż tak. Tutaj też, ale najładniej <laughs> kamuflaże będą wyglądały na Leopardzie. Zobaczcie, to jest różnica między czołgiem w jakości HD, a nie HD. <laughs> Czyli odwrotnie, w sumie tam ten Leopard nie był w jakości HD. Boże, gdzie jest ten czołg? Tutaj! Tutaj kamuflaże wszelkie wyglądają tak cudownie. No zobaczcie, to jest coś pięknego. Także no, mamy do zdobycia ten kamuflaż ogólnie za darmo. Z tego co rozumiem, to będziemy mogli otworzyć tylko dwa te całe pojemniki na tego faraona. Tak samo do zdobycia będziemy mieli za darmo tylko dwa glify, z tego co rozumiem, bo glify zwiększają szanse na znalezienie, tak? Zdobądź jeden glif za każdą odznakę asa, czyli będziemy mogli zdobywać te asy pancerne, więc tutaj też <clears throat> zbyt dużego problemu nie będzie. No i jak zdobędziemy te 7 emek, no to wtedy możemy sobie fajnie mieć już 30% na czołg. Także nie wydaje mi się, żeby to była jakaś bardzo trudna opcja i dlatego raczej <laughs> możemy tylko za darmo raz otworzyć tą skrzynkę, no bo jakby było więcej, to ten czołg by miał każdy po prostu, bo tutaj raczej M-ki od czwartego tieru to nie będzie problem zdobyć. Więc róbcie ten event póki możecie. I tak, <laughs> tak. Pamiętajcie jeszcze, że tutaj są w sklepie oferty specjalne. Za 5-6 zł można kupić kamuflaż do tego czołgu legendarny lub za 1500 golda. Bardzo dziwny w ogóle przelicznik swoją drogą. No i klucz do otwarcia samego tej skrytki na tego faraona za 12 zł. I jest to bodajże oferta nielimitowana, także nie są to zbyt drogie klucze. Także jeśli zdobędziemy wszystkie M-ki i teoretycznie otworzymy, nie wiem, z 3-4 skrzynki, to powinien nam ten czołg wypaść. Czyli około 50 zł, nie będzie dużej tragedii, mówię wam. Więc tak, event jak najbardziej fajny, czołg, jeszcze <laughs> zobaczycie, jak będzie ocena w przyszłości. I tak, napiszcie mi swoją opinię, proszę, o tym evencie, napiszcie, co o nim myślicie.
Jak dla mnie fajna inicjatywa, bo jest to jeden z czołgów, które można zdobyć za darmo, raczej bez większych problemów, bo do zdobycia mamy tutaj dwa klucze, a jeśli nam się nie uda, to możemy kupić dosłownie tam za 20 zł kolejne dwa, więc to też nie jest jakaś tam bardzo duża kwota. I tak, dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie o dołączeniu do Discorda, zostawieniu łapki w górę, subskrypcji oraz udostępnieniu tego gdzieś, żeby nasza rodzinka blitzowa rosła. A ja Wam dziękuję w tym momencie za oglądanie, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków i tak, na razie, cześć.